Cześć, witajcie na kanale V NAV kropka P L. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o podejściu V O R Approach w samolocie Airbus A trzysta dwadzieścia, akurat w tym wypadku od Fenixa. Na początek należy powiedzieć, co to w ogóle jest to podejście V O R czy V O R. Otóż jest to podejście nieprecyzyjne w odróżnieniu od podejścia I L S. Pomimo to, że z Ziemi jest wysyłany sygnał radiowy, który może naprowadzać w jakimś stopniu samolot, to trzeba mieć świadomość, że na wielu lotniskach radiolatarnia V O R nie jest zlokalizowana w osi pasa, a obok niego, co powoduje, że nawet jeśli ustawimy odpowiedni radial do tej radiolatarni, to i tak nie będzie nas prowadzić w oś lotniska, tylko albo obok niego, albo po prostu nie w osi pasa. Dodatkowo nie jest to tak precyzyjny sygnał, który, jaki możemy spotkać w przypadku systemu I L S, ponieważ wychodzi on tylko jakby z jednej radiolatarni. Jest to jeden sygnał, nie podwójny, tak jak w przypadku localizera. To po pierwsze, a po drugie w przypadku podejścia V O R nie mamy w ogóle do czynienia z prowadzeniem pionowym, czyli nie ma żadnego sygnału pionowego. I w związku z tym można powiedzieć, że ten, to podejście V O R możemy wykonywać niejako na dwa sposoby. Jeden ze sposobów jest to podejście po ścieżce tak zwanym guidance path, czyli to jest ścieżka, która jest wyliczana, ścieżka zniżania, która jest wyliczana przez nasz komputer pokładowy. Jest to troszkę podobne do tego, co mamy w przypadku podejścia R N A V, R N P i wtedy po prostu cała procedura i całe te V O R approach odbywa się niejako z automatu. Natomiast drugi sposób jest to taki, że mamy zadaną na mapach ścieżkę zniżania i operując tutaj w naszym komputerze pokładowym, a dokładnie w autopilocie, Wykonując odpowiednie zniżanie na poziomie takim, jakie wynika z map dla uzyskania danej ścieżki zniżania. Robimy to niejako ręcznie, pilnując wszystkich innych parametrów. Oczywiście to pierwsze podejście, ten sposób z użyciem tego guidance path, czyli podejścia podobnego do R N A V, jest zautomatyzowane, jest dużo łatwiejsze. Natomiast nie możemy go wykonywać w przypadku lotnisk, które, gdzie ta ścieżka zejścia jest na tyle duża, na przykład gdzieś w górach albo, albo w jakichś tam sytuacjach takich właśnie, gdzie ta ścieżka zniżania ma powyżej trzy przecinek siedemdziesiąt siedem stopnia dla samolotów klasy C, czyli takie jak Airbus A trzysta dwadzieścia, co też objawia się między innymi komunikatem, który pojawi nam się w naszym M C D U i ten komunikat brzmi two step path. Oznacza to, że po prostu przy takim, przy takiej ścieżce zniżania samolot nie jest w stanie utrzymać wymaganej prędkości poziomej. Zresztą podobne sytuacje mogą się zdarzyć również na podejściach R N A V, R N P. Wówczas również to wy musicie przejąć kontrolę nad zniżaniem. Kontrola zniżania w podejściu V O R, niezależnie w jaki sposób realizujecie to zniżanie, czy jest to zniżanie niejako z automatu za pomocą tego guidance path, czy robicie to manualnie, jest kluczowa. Na mapach macie podane odległości od radiolatarni oraz wysokości, na jakich powinniście się znajdować w tych odległościach, tak aby wasza ścieżka zniżania była prawidłowa. I właśnie kluczowe jest to, żeby w każdym z tych punktów, które są wyznaczone na mapie, tą wysokość sprawdzić po to, aby upewnić się, czy faktycznie jesteśmy na właściwej wysokości. Również bardzo istotną kwestią tutaj jest fakt, że musimy mieć pewność, że nasza wysokość jest prawidłowo odczytywana przez samolot. Dlatego bardzo ważne jest, aby upewnić się przed wykonaniem procedury V O Approach, że macie na przykład prawidłowo ustawione ciśnienie na wysokościomierzu ciśnieniowym. W niektórych liniach jest obowiązek jakby kilkukrotnego sprawdzenia tego przed wykonaniem procedury V O R Approach, właśnie po to, by uniknąć jakichś błędów.
Charakterystyczną cechą automatycznego podejścia V O R Approach w Airbusie A trzysta dwadzieścia, mówię tu o podejściu za pomocą tego guidance path, czyli w trybie jakby automatycznym, jest to, że ze względów bezpieczeństwa, właśnie dlatego, że jest to podejście nieprecyzyjne, czasami wręcz dosyć mocno nieprecyzyjne, samolot nie pozwoli nam lecieć na autopilocie poniżej określonej wysokości. W zależności od zastosowanego oprogramowania autopilot rozłączy się po jakimś czasie od osiągnięcia wysokości decyzji, czyli naszego ustawionego w M C D U minimum. Omawiając podejście V O R Approach na samolocie A trzysta dwadzieścia, należy jeszcze wspomnieć o pewnej kwestii, która nie zawsze jakby wygląda tak wirtualnie, w wirtualnym lotnictwie jak w rzeczywistości, przynajmniej zdaniem realnych pilotów, których można oglądać. Chodzi mi o to, że mamy wiele map podejścia V O R, w których podejście to prowadzi nas jakby, że musimy przelecieć przez oś nasze, naszej radiolatarni V O R, następnie zrobić albo ósemkę, albo taką pętlę niejako i dopiero ustawić się w osi pasa do lądowania. Według relacji wielu pilotów, których oglądałem i słuchałem, wynika, że tego typu podejście na Airbusie A trzysta dwadzieścia wykonuje się niezwykle rzadko, zazwyczaj tylko na specjalną prośbę pilota. W rzeczywistości piloci wykonują podejście V O R Approach w takich sytuacjach w ten sposób, że nie wykonują całej procedury podejścia V O R, a jedynie Final Approach, czyli programują komputer według podejścia S I D i z ostatniego punktu S I D od razu programują podejście końcowe Final Approach procedury V O R Approach. Jeśli słyszeliście o innych praktykach lub sami może pilotujecie A trzysta dwadzieścia i jednak wygląda to inaczej, proszę skomentujcie to, dodajcie uwagi, więc może się zdarzyć, że ta informacja nie jest prawdziwa. Natomiast, tak jak mówiłem, od kilku pilotów, przynajmniej ludzi, którzy tak się tytułują na YouTubie czy, czy w innych mediach społecznościowych, słyszałem o takim sposobie realizacji procedury podejścia V O R Approach.
Ok, przejdźmy teraz może do praktyki. Lecimy na lotnisku, na lotnisko Chania na Krecie. Jak widzicie, tutaj mamy mapę Approach według V O R. Mamy tu podane zarówno wysokość podejścia końcowego, jak i kierunek podejścia końcowego sto siedem stopni. I pierwsze, co musimy zrobić, to sprawdzić w naszych danych nawigacyjnych w M C D U, czy mamy ustawioną właściwą radiolatarnię. Tak jak widzicie, nasza radiolatarnia w Chanii, radiolatarnia S U D ma inną częstotliwość, więc pierwsze, co robimy, to zmieniamy tą częstotliwość właśnie w zakładce Radio Nav w naszym M C D U. I jak to zrobimy, to musimy oczywiście podać mu kurs do pasa, czy inaczej mówiąc radial wchodzący. I to jest tutaj kluczowe, że w odróżnieniu od innych podejść tutaj musimy podać mu radial, żeby on wiedział, w jakim kierunku do tej radiolatarni on ma lecieć. Robimy tu to na obu naszych wskaźnikach V O R zgodnie z zasadą dublowania się systemów. Oczywiście jeśli mamy bardziej skomplikowaną procedurę wykorzystującą więcej niż jedną radiolatarnię lub jeśli potrzebujemy drugie V O R do naszego podejścia, odejścia go around, to wpisujemy tam inną. To, co kluczowe również, jest to, żeby tutaj na zakładce Progress mieć G P S Primary w Accuracy High i tutaj też ustawiamy naszą radiolatarnię jako naszą radiolatarnię docelową. Po wpisaniu S U D tu mamy oczywiście do wyboru kilka radiolatarni o tym samym symbolu, więc wybieramy tą właściwą o właściwej częstotliwości. I warto sobie jeszcze w tym miejscu właśnie sprawdzić, jak to wszystko wygląda na mapie. Częstotliwość sto osiem przecinek sześć, radiolatarnia S U D. I tu właśnie, e, zobaczcie, standardowo pokazuje nam procedura przelot przez punkt V O R i zrobienie pętełki. Natomiast my do punktu D jedenaście będziemy lecieć tutaj bezpośrednio od północy z naszego S I D A. Oczywiście należy pamiętać, żeby oba te wory na naszym panelu były załączone, żebyśmy na Navigation Displayu widzieli te nasze radiolatarnie. Tu jak widzicie jesteśmy jeszcze sto dziesięć mil od radiolatarni.
Tu jeszcze y, można właśnie sobie sprawdzić tą trasę, jak ona przebiega, jeszcze raz się upewnić, czy nie ma tam żadnych discontinuity i czy jest to prawidłowo zaprogramowane. Jak widzicie, tutaj będziemy dochodzić właśnie do tego punktu D jedenaście od północy i następnie samolot skręci w lewo bezpośrednio na Final Approach do lotniska w Chanii. Jeśli tu lecimy pod kontrolą, najczęściej jesteśmy też wektorowani, także to albo poprzez wektorowanie, albo poprzez samodzielne ustawienie już w naszym M C D U, natomiast w samolotach pasażerskich, czyli większych niż General Aviation, praktycznie tą procedurę wykonuje się tylko poprzez wykonanie samego Final Approach. Przynajmniej tak jak wcześniej wspominałem, tak mówią o tym realni piloci samolotów liniowych. Jesteśmy zatem wstępnie przygotowani do wykonania procedury V O R Approach. Wróćmy zatem za chwilę, gdy będziemy już niżej. Ok, zbliżamy się już do lotniska w Chanii. Jak widzicie, sobie wyciągnąłem tutaj na tablecie naszą mapę, żeby było trochę łatwiej. Natomiast to, co musimy w tej chwili zrobić, to sprawdzić jeszcze raz naszą pogodę. Oczywiście już wcześniej ją sprawdzałem, wykonując performance do lądowania i, i przygotowanie naszego approach phase. Natomiast jeszcze raz sprawdzam ciśnienie. To jest bardzo ważne właśnie, żeby mieć aktualne ciśnienie na naszym wskazaniu ciśnieniomierza, wysokościomierza ciśnieniowego. Jak widzicie, pogoda nieco tutaj jest gorsza, są dosyć gęste chmury, przez chwilę mieliśmy opady deszczu. Przygotowujemy się tutaj do lądowania, już dziesięć tysięcy stóp, więc załączamy światła lądowania i lecimy dalej, zniżamy się dalej, tak jak widzicie, zgodnie z naszym wykresem na naszym navigation displayu. Lecimy wprost do punktu D jedenaście, czyli do punktu wlotowego do procedury Final Approach na lotnisku w Chanii. Widzicie również tutaj strzałeczki, które pokazują nam nasze wskazania V O R.
czyli gdzie znajduje się nasza radiolatarnia. My natomiast lecimy kursem na wprost, aż osiągniemy zaprogramowany kąt, kurs do tej radiolatarni, czyli inaczej mówiąc radial, który tutaj w tym wypadku wynosi sto siedem stopni. Także tutaj lecimy prosto właśnie do tego punktu D jedenaście, natomiast tu jeszcze wcześniej będziemy mieli automatyczne ograniczenia prędkości. Ta literka D, tam, która przed chwilą była widoczna, to jest punkt decelerate, w którym samolot przejdzie automatycznie w tryb Approach Phase. Tu jeszcze może chwilę przyspieszymy filmik. Tu jeszcze może taka krótka uwaga odnośnie właśnie radiali, ponieważ mamy tak zwane radiale wchodzące i wychodzące, inbound and i outbound. Radial wchodzący jest to radial w kierunku do radiolatarni i ma on wartość taką jak radial wychodzący od radiolatarni w tym samym kierunku. Natomiast właśnie radial wychodzący jest to radial od radiolatarni na zewnątrz. Ok, zbliżamy się do naszego punktu D jedenaście, który jest naszym punktem wejścia Final Approach. I przed chwilą już tutaj właściwie załączyłem nasz approach na autopilocie, ponieważ tu już sygnał naszej radiolatarni jest odczytywany, więc on nas tutaj ustabilizuje na ścieżce, właściwie na kursie do pasa. I zauważcie, że na naszym P F D pojawiły się wskaźniki V D E F i L D E F. W niektórych samolotach, bo to zależy od oprogramowania, pojawi się samo V D E F, czyli nasz Vertical Deviation, odchylenie od ścieżki, jaką wyliczy nam nasze M C D U, czyli jest to w zasadzie bardzo zbliżone do tego, co mamy w podejściu R N A V. W tej chwili już mamy klapy wysunięte na pozycję drugą i lecimy zgodnie z kursem pasa, czyli na kursie sto siedem. Mamy tutaj wyznaczoną wysokość trzy tysiące sto stóp, tak jak, czyli jest to zgodnie z tym, co mamy na mapie, wysokość, na której rozpoczynamy nasze Final Approach.
I jak widzicie, za chwilę tutaj zacznie ten wskaźnik V D E F nam się obniżać i spowoduje tu to zniżanie. Czyli tak naprawdę ta procedura wygląda w sposób bardzo zbliżony do tego, co mamy w procedurze R N A V. Tu jeszcze on się zniża do trzy tysiące sto, ale już właśnie widzicie ten wskaźnik, ten prostokącik schodzi niżej i mamy zniżanie do naszego lotniska. Tutaj teraz istotną kwestią jest to, żeby pilnować wysokości. Tak jak widzicie, tutaj Final Approach nam się już załączyło na P F D. Tak jak mówiłem, musimy mieć tutaj mapę na wierzchu po to, żeby kontrolować te nasze wysokości. Tutaj będziemy szli dalej zgodnie z tą ścieżką zniżania. Sprawdzamy, jaką wysokość mamy, w jakiej odległości od radiolatarni.
Two thousand five hundred.
Tu będzie przy dziewięciu milach dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dwa, czyli tutaj o, w tej chwili minęliśmy dwa tysiące czterysta, no coś koło tego było, bardzo zbliżona wysokość, więc można przyzna-, tutaj uznać, że ta ścieżka jest spełniona. Przy ośmiu milach za chwilę osiągniemy osiem mil od radiolatarni i tutaj będziemy mieli dwa tysiące sto z groszami i to jest dokładnie to samo, co jest na naszych mapach. Wyciągamy nasze podwozie w tej chwili. Robimy naszą konfigurację całą do lądowania, czyli praktycznie cała dalsza procedura odbywa się podobnie jak w innych procedurach approach, bo tak naprawdę te dalsze czynności są identyczne. Tu natomiast jedyna różnica jest jeszcze taka, że po osiągnięciu minimum, to jeszcze w zależności od oprogramowania, w niektórych samolotach jest to minimum minus sto pięćdziesiąt stóp, czasami jest to troszeczkę inaczej, tak jak mówię, zależy od oprogramowania. Wtedy z automatu rozłącza się autopilot, o ile wcześniej go sami nie rozłączymy. Tu już za chwilę wypuścimy klapy na full. Oczywiście sprawdzamy tutaj i ustawiamy naszą wysokość na autopilocie zgodnie z procedurą Missed Approach w przypadku, gdyby był konieczny do wykonania go around. I tak naprawdę na tym kończy się nasza procedura V NAV Approach.
Hundred above.
Dalsze czynności to już jest tak naprawdę samo lądowanie, które odbywa się oczywiście w trybie manualnym.
Minimum.
Dziękuję Wam zatem za uwagę. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny i pomocny. Jeśli tak, to dajcie łapki w górę. Zachęcam do oglądania innych moich filmów na kanale oraz zapraszam na moje cotygodniowe streamy w każdą niedzielę o godzinie dwudziestej.
Four.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!